Harden Construction to najszybciej rozwijający się generalny wykonawca obiektów przemysłowych, magazynowych oraz logistyki e-commerce w Polsce. Naszą firmę tworzą ludzie, którzy kreują dobrą atmosferę i mając szacunek do wszystkich uczestników procesu inwestycyjnego, rozwijają siebie oraz firmę w trosce o środowisko naturalne oraz w oparciu o nowe technologie. piętnastego marca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku ukończyliśmy inwestycję dla dewelopera Panattoni oraz inwestora P D C Industrial Center sto trzydzieści siedem. Projekt obejmował realizację hali przemysłowej o łącznej powierzchni trzydziestu czterech tysięcy stu dwudziestu sześciu metrów kwadratowych. Budynki spełniają wymagania certyfikacji BREEAM na poziomie Excellent. Na potrzeby budowy obiektu użyto dwa tysiące sześćset metrów sześciennych wbudowanego betonu oraz pięciuset czterdziestu ton stali. Inwestycja posiada trzysta metrów kwadratowych powierzchni biur i pomieszczeń socjalnych oraz pięćdziesiąt pięć bram i doków. Na sukces projektu złożyła się ciężka praca całego zespołu. Każdy z nas miał wyznaczone konkretne zadania, na których był w pełni skupiony i zaangażowany, co pozwoliło nam na osiągnięcie wyznaczonego, ale wspólnego dla wszystkich celu. Spoiwem scalającym nasz team jest wzajemne zaufanie, szacunek i profesjonalizm. Tego samego oczekujemy od innych, dlatego tak dużą wagę przywiązujemy do jakości wykonania, terminowości oraz bezpieczeństwa. To dlatego staramy się utrzymać B H P na budowie na możliwie najwyższym poziomie. W połączeniu z profesjonalizmem naszych podwykonawców oraz wszystkim tym, o czym opowiedziałem wcześniej, uważam, że stworzyliśmy solidne podwaliny pod wspólny sukces, którym niewątpliwie jest zrealizowanie przez Harden Construction pierwszej inwestycji dla Panattoni w województwie wielkopolskim.
Każdy w zespole ma konkretne zadania i każdy pracuje na sukces całego projektu. Nasz team jest jak fundament, który stanowi podstawę pod silną i stabilną konstrukcję.